Gdy niemieccy dniówkarze wybierali się do Ameryki, zapewne jak sójka za morze, i ruszali przed siebie, byle bliżej, nie pomyśleli zapewne o tym, że im ta Ameryka za miedzą wypadnie. Gdzie doszli, tam zostali, a żeby było honorowo, nazwali to swoje nowe miejsce szumnie Filadelfią. I tak dziś Brandenburgia może poszczycić się amerykanizmem, który do promocyjnych i żartobliwych celów jest wykorzystywany. Niedaleko stąd można znaleźć i Boston. No i Boston wprawdzie, ale wrażenie robi. Zupełnie jak same miejscowości. Filadelfia jako wioska, która rozwieśniona wita przybyszów mieszanką jesienno-kwietniowej dekoracji, z małym jeziorkiem pośrodku i małym parkiem. No i Boston jako siedlisko bardzo zwarte w sobie, przytulone niemalże, jakby się tego w swojej nazwie zawartego wielkiego świata obawiało. W pobliżu jest Storkow, która chlubi się herbem bocianim i z tymi właśnie ptakami swoje miasto asocjuje. Bocian po niemiecku to Storch. Tak naprawdę nazwa jest słowiańska od Sturkłowe, co oznaczało drogę przez bagna. Storkow jest starsze od Berlina, szóste co do wieku w Brandenburgii. Pierwsze wzmianki o nim pochodzą z roku 1209, potwierdzone w dwóch różnych prawomocnych dokumentach. Ważność i oryginalność tego miejsca podkreśla do dziś w roku 1136 wybudowany zamek. W ciepłych promieniach popołudniowego słońca wygląda dostojnie i obronnie. Taką też rolę przez stulecia pełnił. W XVI wieku otarł się o wiedzę tajemną i próby odkrycia panaceum, kamienia filozoficznego oraz eliksiru nieśmiertelności w postaci biskupa katolickiego Johannesa VIII von Horneburg, który jako ostatni właściciel ze strony bogatej diecezji lubuskiej zmarł na zamku w 1555 roku. Biskup wprawdzie okazał się być śmiertelnym i nawet wielbiona przez niego alchemia mu nie pomogła, zamkowi najwyraźniej jednak tak, gdyż pomimo wojen, pożarów i następujących za tym zniszczeń trwa odnowiony przez obecne władze miasteczka do dziś. Służy mieszkańcom i turystom, jest gościnny i kulinarnie oraz kulturalnie dobrze wyposażony, a pod jego murami, na ławeczce w towarzystwie armatki, można sobie w smudze słońca zbrązowić twarz i westchnąć za duszę niepokornego, trochę niedowierzającego w miernotę ludzkiej na ziemi obecności biskupa.
W Storkow można jeszcze zatrzymać się na chwilę albo w Las Vegas, albo w Irlandii. Las Vegas triumfuje największym trzykołowcem świata, jak również największym koniem na biegunach. Podobno jeszcze więcej światowych rekordów kryje w sobie hala, która jednak otwiera swoje podwoje dopiero w maju i działa do października. Właściciel Didi jest ekscentrycznym pasjonatem rowerowym, przyznaje się do bycia sobą i szybko znika w czeluściach warsztatu. Podobno towarzyszy kolarzom w Tour de France jako diabeł, a nawet bierze w wyścigu udział na swoich dziwacznych, a jednak fascynujących pojazdach. Podobno. Zawitamy tutaj w miesiącach otwarcia i dowiemy się o tym storkowskim ewenemencie czegoś więcej. Irlandia jest naprzeciwko, też zamknięta, ale wystające zza płotu budowle, bajeczne w kształtach domki zachęcają do powrotu w te intrygujące strony. Podobno w Irlandii można się dobrze bawić, korzystając z tych pokracznych i sprawności fizycznej wymagających przyrządów. Popołudnie w Storkow jest jak wypad za morze. Ekscytująco niedaleko, egzotycznie syci nieoczekiwanymi w takich, wydawałoby się, monotonią tchnących płaskich okolicach. Brandenburgia nie od parady nazywana jest jednym z najbardziej tajemniczych i nieodkrytych landów Niemiec.